Jasmina i Daria Urbaniak.
Daria Jaśmina, klasa L L. Tempo dziecko.
Nie musi, to za szybko nie. Byle nie przegięła.
No,
Ona znowu przegina. To nie, dobra. To nie, bo się nie ruszyła, to się nie liczy. No to...
Jak nazywa się ta miejscowość? Niech pan głośno powie.
Jak się nazywa ta miejscowość?
Tak.
Yy, wielkie coś. Coś
Coś wielkiego.
no.
No już jak się nazywa?
Jak to się nazywa?
Nie wiem.
Ko, koło wielkie coś. Aha, jak to się nazywa? Aha.
W każdym razie bardzo ładne miejsce.
No.
Piękna pogoda, fajne trawiaste podłoże.
Ładnie wzięła, ładne. Ładne. Aha, nie. To duży czas na dobra. Dobra, czas jest dobry, bo ona ma czas.
To jest L zero, nie ma co się czasem tak przejmować, jest jej taka rozgrzewka.
Tu miał jechać, nie, nie. Aha, nie.